Siemanko, w kolejnym odcinku z serii Polskie granie na spontanie. I w dzisiejszym odcinku, jak już tutaj widzicie, z Najsem będziemy rozrzucać obornik u mnie na polach. Mamy tego obornika, już wam pokazuję ile. sześćdziesiąt dziewięć ton, no prawie siedemdziesiąt ton obornika. Więc no mamy co rozrzucać. Przywitaj się, Nice.
Cześć, siemanko.
No. Ja tutaj już lecę, będę ładował. W ogóle zgaszę Nice'a ciągnik. Mój też. Zanim ja to załaduję, to chwila minie. Um, I co? I napiszcie hashtag obornik, to wam przypnę serduszko. I to jest pierwsza akcja z rozrzucaniem obornika w historii mojego kanału. Więc cacy po prostu. Um, I co więcej?
I druga?
Pierwsza. Ja nigdzie więcej nie rozrzucałem obornika.
Mm, jak nie?
Normalnie. Niby na jakiej serii?
Aha. A od Ursusa?
Tam nie było obornika. Ja tam prawie obornika wcale nie mam.
A co u mnie rozrzucaliśmy?
A, no ale to... A to było u ciebie, ja tobie pomagałem. A te...
Dobra, nieważne, nieważne, nieważne.
A mi chodzi o tym, taka pierwsza akcja z tego, co u mnie jest rozrzucane, czaisz?
Tak, cześć, rozumiem.
No. Mm, no. A dzisiaj to... Jak sobie myślałem, e, że może by tak pogadać o jakichś marzeniach, co byśmy chcieli spełnić, czy coś, nie? Jak mówisz, Nice?
Co?
Ja pierdzielę, ten co się zczaił. Spóźniony efekt chłop ma.
Jak ja nawet w ogóle cię nie słucham, wiesz?
No to przydałoby się słuchać. O nie, przypomniała mi się geografia. A piernicze. Pamię- pamiętasz pewną osobę, co powiedziałem niedźwiedź, a on powtórzył jeszcze głośniej? <laughs> Ja pierdzielę. A to było bezbłędne. E, i co?
Coś tam mówiłeś o fajnych czymś tam.
No mówię.
A nie, nie o fajnym czymś tam, tylko o wspomnieniach czy coś.
No mówiłem, że może by dzisiaj na odcinku tak pogadać o marzeniach jakichś czy coś, co chcemy spełnić w życiu.
To mów, bo ja nie mam żadnych marzeń.
Każdy ma jakieś marzenia.
Nie, ja nie mam.
Aha! <laughs> Warto wiedzieć. No, a w ogóle teraz YouTube w ogóle bardziej taką moją pasją się stał ostatnio. Ostatnimi czasy to no bardzo polubiłem YouTube'a. I tak no nagrywać fajnie i wszystko. I w ogóle sorki, że wczoraj nie było odcinka, no ale już byłem kompletnie padnięty. Gdzie też jestem padnięty, no ale już nagramy, nie? E, I właśnie e, jak coś, to nie wiem, czy jutro będzie live, um, bo mam dużo roboty i nawet nie wiem, o której godzinie wrócę na chatę. Więc no,
Jaki jutro, dzisiaj?
dzisiaj znaczy. No, no przecież wiem. No i nie wiem, czy dzisiaj będzie live, widzowie, bo no, mam dużo roboty. Jak teraz, jak wy to oglądacie, to e, ja pewnie trawę koszę. I ogólnie sprzątam mm, u mnie na podwórku i wszystko. Więc może nie być odcinka. E, tfu, co ja pletę? Już jestem zmęczony totalnie. E, może nie być jutro live'a, a nie odcinka. E, no ale nie wiem, to się zobaczy. E, szykujcie się około dziewiętnastej, w razie co na live'a. E, bo no szczerze nie wiem, czy będzie, czy nie. Postaram się zrobić, no ale jak będę ledwo żywy, no to to już nie zrobię niestety, nie? E, I co? No i wracajmy do tematu o marzeniach i tak dalej, nie? E, bo właśnie YouTube to teraz stał się bardziej moim taką pasją. W zasadzie można tak powiedzieć, że to jest dla mnie teraz taka bardziej pasja, bo mi się to tak spodobało. No i jakoś tak polubiałem to. W ogóle pamiętam, jak, jak pierwsze ten, jak dopiero chciałem nagrywać już. Jeszcze nie myślałem, że będę już tak na stałe takim youtuberem, że będę nagrywał wszystko codziennie, nie? Ale ten... Ale wtedy to było dobre, bo my z, z tego co pamiętam, to z Nice'em se graliśmy, no jak zwykle w farminga.
No i mi tak chyba odbiło, żeby zrobić na serii właśnie od Ursusa, bo tam, bo tam to było normalne granie i tutaj ta seria też polskie, to też było takie normalne granie, co graliśmy sobie e, na przerwach i tak dalej. To, to było takie normalne granie, całkiem normalne. Bez żadnego nagrywania. Ale mi coś odwaliło, że pos- i postanowiłem nagrywać. No ale nie sądziłem, że ja w ile? Od stycznia jest cztery miesiące, no prawie pięć miesięcy już minęło i nie sądziłem, że ja już będę miał czterdzieści cztery suby przez pięć miesięcy. Ja cię. To już jest, no jak na mnie, jak na mój początek, jak zacząłem, to już jest, no dużo. I w zasadzie no, moim marzeniem jest zdobywać jak najwięcej subów. I to jest, i to marzenie, żeby zdobywać jak najwięcej subów jeszcze, to jest jako, no, drugie z tych, co chcę spełnić, co się raczej spełnią. E, no więc jakoś tak zarobiście to polubiałem tego YouTube'a. I tak czasem to mi się naprawdę tak nie chce, że to jest hit, ale i tak nagrywam. Nice ma, te, Nice ma to samo, że nawet jak mu się bardzo nie chce, to i tak nagrywa. I ze mną, i do siebie. Więc no. No ja naprawdę polubiałem tego YouTube'a. Napiszcie widzowie w ogóle w komentarzach też, jakie wy macie marzenia albo coś. Mm, I co, i fajnie będzie. I mam w planie zrobić chyba już w najbliższym live'ie, nie wiem w zasadzie, albo dzisiaj, albo jutro na live'ie. Nie wiem, kiedy będzie live, więc na najbliższym live będzie losowanie konkursu na moderatora. Więc do tego live'a, live'a e, możecie jeszcze brać udział w tym konkursie. To jest e, drugi, przedostatnie zdjęcie. To drugie z tych. Jak jest pierwsze, co wrzuciłem, to jak jest to, co teraz wrzuciłem, to jeszcze wcześniejsze. Tam są dwa takie małe ciągniki. Jeden żółty chyba bez kabiny, drugi z kabiną, trzydzieści dwa. E, więc no, możecie sobie wpaść tam, wziąć udział, jak ktoś chce moderatora na live'y. Jutro będzie właśnie losowanie tego konkursu. E, I no i będzie cacy. I jeszcze co tam ciekawego?
W ogóle udostępniajcie mój kanał, bo naprawdę fajnie będzie dobić już w końcu te pięćdziesiąt subów, a potem te, potem to będziemy lecieć już po sześćdziesiąt. Już nie mogę się doczekać, jak będzie pierwsza setka. I jać. No ale to jeszcze co najmniej jakieś pięć miesięcy kolejne, <laughs> jak nie sześć, nie? Do setki to nam trochę brakuje. No ale naprawdę. Teraz w zasadzie YouTube to jest i taką moją pasją i marzeniem. Wiem, że to już powtarzam. E, no ale naprawdę no, cieszę się w zasadzie z tego mojego pomysłu i wyboru równie, e, żeby nagrywać. No ale w ogóle nie rozumiem jednej rzeczy. Komu, z kim nie gadałem, znaczy tam z mojej rodziny, to mi mówili, że, że to jest, że nie, to jest najgorsze zło i tak dalej, że to hejty, sejty i tak dalej, nie? Ale już jest pięćdziesiąt subów. Prawie pięćdziesiąt subów, no tam bez sześciu subów pięćdziesiąt. I się nie spotkałem jeszcze z żadnym hejtem. Tam były, było tylko jedna osoba tyle, co napisała, że jej się nie spodobały moje odcinki z komornikiem i coś tam, coś tam. I tyle. No ale to rozumiem, każdy ma swoje zdanie odnośnie wszystkiego, więc każdy ma też inne, dawaj nas, siadaj i lecimy rozrzucać. Każdy ma inne zdanie, każdy myśli co innego, nie? I no rozumiem. Ale to to nie jest taki, to nie jest w ogóle takie straszne. Mi się to nawet bardzo, to bardzo spodobało. Ten YouTube. I w, no, po prostu tego nie, nie rozumiem. Jak to może być niby takie, oj nie wiadomo co to jest, tego, to jest najgorsze hejty, sejty i te inne, nie? Ale nie ma hejtu. Rozumiem, jak będzie te, jak już będę miał te, nie wiem, sto tysięcy subów, czy tam więcej. Rozumiem, tam już może być hejt. No ale to nie będzie taki hejt, że u ty głupku, coś tam, coś tam, zrujnuję ci życie, coś tam, coś tam, bla bla bla. Tylko tam mogą trochę wyzywać ludzie, ale i tyle. I to w ogóle moim zdaniem to ten hejt bierze się głównie z tego powodu, że ludzie są zazdrośni o coś. Na przykład o to, że ma się tyle widzów albo coś.
No, takie życie. Nic na to nie poradzimy. No ale to nie jest takie straszne. Jakby ktoś miał się, jakby ktoś mnie się pytał, e, czy mm, nagrywać na YouTubie, to ja bym mu powiedział, że, że tak. Bo to jest no fajna rozrywka moim zdaniem, bo możesz odpalić sobie live'a, pogadasz z widzami czy coś. Jakieś trochę odskocznie od rzeczywistości, bo w tych czasach, co teraz są, to mamy tylko tyle, co oczywiście jak ktoś mieszka na wsi, nie? E, w domu, lekcje, potem idziesz w pole robić, czy, czy na dwór coś, po prostu coś robić, cokolwiek, cokolwiek. No ale codziennie masz to samo robisz. Nic więcej, za często nigdzie nie jeździsz, ni nic. E, więc takie od, odskoczni trochę jest, nie? A przynajmniej coś ciekawszego. No i mi się to podoba tam. O, Nice'owi zostanie tylko jeden przejazd do końca. E to Nice, ja pojadę ulicą, a ty jak dojedziesz tutaj do brzegu, to ty pojedź na pole, jak ona, jaka liczba? osiemdziesiąt dwa, ok? Słyszysz? Wyciszył się pewnie, albo nie wiem. Ej, nice.
Ta, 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 słyszę, słyszę.
No i okej.
To czekaj, to ja potem mam jechać e, dziewięćdziesiątkę dwójkę.
osiemdziesiąt dwa, a nie dziewięćdziesiąt.
No tak. No osiemdziesiątkę dwójkę.
Powiedziałeś... Tak, powiedziałeś dziewięćdziesiąt, no ale okej. Mniejsza z tym. E, no i mi się tam to podoba. Mi się to podoba. A ty, Nice, masz jakieś marzenia czy coś? Teraz ty trochę wypowiedz się, bo od początku odcinka nic prawie nie gadałeś.
Nie, ja nie mam.
Więc te, teraz ty trochę pogadaj.
Nie. S- s- Nie no, słuchałem ciebie, to co ja miałem zbytnio gadać?
No.
Nie.
No ale szczerze, ja lubię tego YouTube'a. A tobie, Nice, pasował, spodobał się ten YouTube, czy nie?
No.
No i
Czemu by nie?
Większość odcinka gadałem i ładowałem rozrzutnik jeden. No widzowie, to będzie kilkuodcinkowa akcja, tak dwa, trzy odcinki chyba będzie na rozrzucanie. A resztę to już rozrzucę sam z Nice'em. Ty bierzesz pierwszy przejazd? Nice.
Nie no, ty bierz pierwszy, bo ja i tak mam laga, więc...
Ale ja walnę poprzeczniaka tutaj.
Zbytnio nie po...
Na końcu. Znaczy tutaj jak jest to...
Ja i tak będę zaczynać od prawej strony.
No, czyli od tego najdłuższego, najdłuższej tej części.
Tak.
No, no to no, przejedziesz w jednej i w drugiej i będziesz, i będzie ten. Przejedziesz w jednej, w drugiej i, i tamten paseczek zrobiony, więc. No, a ja zaraz nie wiem nawet, czy dojadę do końca. I będę musiał jechać ten, napełnić znowu. Ja cię tu więcej samego będzie e, napełniania niż tego rozrzucania. No ale takie życie, nie? W ogóle w piątek? Tak, w piątek będę miał... W piątek to już chyba nie będzie live'a, bo naprawdę w piątek to będę miał wtedy dopiero roboty, jeszcze więcej niż dzisiaj. Bo dzisiaj to tylko trawę głównie będę kosił, a ja mam tak dużo, bo podwórko duże dość. E, jeszcze te dość duże podwórko mam. Sadek jeszcze dość duży, więc no i jest trochę tego do koszenia. A jeszcze trzeba będzie kosą spalinową poobkaszać przy domu, żeby to było ładnie po prostu wykoszone, nie? A nie, a nie tak byle jak. I trzeba to będzie ładnie porobić. A w piątek e, to będzie rozrzucanie obornika, oranie i chyba jeszcze ziemniaki będziemy sadzić. Więc wpij nechę o roboty, widzowie. No ale takie życie, takie życie na wsi, nie? Ale szczerze, to ja życia na wsi nigdy w życiu bym nie wymienił na życie w mieście. Tak nienawidzę miasta, że to jest szok. Tam pojechać czasem na zakupy, a to i tak zakupów też nienawidzę, więc no. Ale tak to pojechać? Okej, ale żeby tam siedzieć? Nigdy w życiu. Nawet nie ma takiej opcji, żebym ja siedział w mieście.
Na wsi, patrząc na te czasy, co teraz nastały. Na wsi wy... skończą się lekcje, wychodzisz na dwór, idziesz w pole, czy tam pobiegać, czy tam nawet pograć w piłkę. W mieście skończą ci się lekcje, jak ktoś sprzą- lubi sprzątać w domu, okej. Posprząta w domu. A potem co? Tylko grać mu zostaje. Bo nie ma za bardzo innej opcji. Bo ma tylko te kilka ścian i tyle. No chyba, że czytanie książek albo coś. No ale nie wszyscy lubią książki, nie? Na przykład ja nie za bardzo lubię. Ale... No... Szczerze, na pewno bym nigdy w życiu nie wymienił e, wsi od miasta. Na miasto. Wsi na miasto. Nigdy nie wymienię. Wieś jest mega lepsza, co nie nice?
Tak jest.
No. Jeszcze żniwa, to kombajnem pojeździć, czy tam silnikiem z przyczepą, ło kurde. To jest kosmos po prostu. A w mieście sobie kombajnem nie pojeździsz. Chyba że w farmingu.
Szczerze nie, bo ja na przykład mieszkałem koło poligonów i na poligonach były ten, normalnie pola uprawne, więc wiesz.
A, no chyba, że tak. No ale ja tam się miastem tyle interesuję, co baletem, więc wiesz. Czyli w ogóle. Kurde, ile się mieści tutaj na ten rozrzutnik? E, będziesz sam nice ładował, czy ja mam ci załadować ten rozrzutnik?
Yy, raczej sobie sam załaduję na, na luzie.
Okej, to ja jadę tam rozrzucać już.
A ile tego filmu już się nagrało?
Ja... Już jest dwadzieścia minut, no ale ja jeszcze rozrzucę ten jeden rozrzutnik i, i starczy. No w ogóle ja mam też zarąbisty pomysł na odcinek z serii od Ursusa.
No.
Więc widzowie, zostawiajcie subiki. Koniecznie. Bo to jest naprawdę zarąbisty pomysł. I on na pewno się ziści. Ale jeszcze wam nic nie będę mówił, żebyście zostawili subiki. To jest konieczne. Dobra, to masz nice, ładuj sobie. A, nic nie nabrałem, no okej.
A ja jadę rozrzucać. W ogóle ile mi tego obornika zostało? czterdzieści siedem ton. O kurde. Żeby mi się on nie skończył. <laughs> Ale heca. Ale nie powinien. Mam dużo. E, więc no. No i nareszcie rozrzutnika używam. Fajnie. A jeszcze te sianokosy trzeba będzie zrobić. No. Akurat pomysłów to ja mam, mam dość dużo na mój kanał. Nie mam w planie w wakacje, to chyba, chyba na pewno mi nie wyjdzie daily zrobić. <laughs> Ani razu. Przez wakacje. Bo no w czerwcu szkoła będzie. E, potem mam jeszcze te... Będę jeździł z mamą na targ. Więc no trochę trochę pracy jest, a przy okazji jeszcze w polu trzeba będzie robić, więc no dużo pracy. No ale ja, ja to lubię. Nie ma lepszego niż... W ogóle? Jakoś nigdy się nie zastanawiałem nad tym, żeby tak mieć gdzieś to, że rodzice tam robią i mnie pomagać, tylko pojechać sobie na przykład z kolegami się spotkać. To mi nawet nic takiego przez myśl nie przeszło chyba nigdy. Bo ja zawsze, jak robi się coś ciekawego, to ja już pierwszy jestem. A to co, a to do czego służy, a jak to zrobić, a jak to, a ja co tamto. No ale w taki sposób, jak, tak jak ja. A mnie wujek, jak coś nice, to nie jedź na to pole już, na to osiemdziesiąt dwa, bo skończyłem. E, mnie wujek nazwał sto pytań do każdego. Bo wujek to stolarz jest, nie? I zawsze jak coś robił w stolarni, to ja zawsze tam byłem i zawsze się pytałem, a to do czego, a jak to zrobić, a to jak działa, a to co, a to tak. No ale w taki sposób człowiek się uczy. Więc przyjemność pożytecznych. Tylko że dla wujka i innych to już nie jest za bardzo <laughs> przyjemne. Bo potrafi to wkurzać i to nieźle. Jak każdy się pyta, a to co, a to to i, na, i nie da się skupić, tylko a co, co, a to tamto. I to naprawdę nieźle wkurza. Więc no. No ale jakoś ja to tam lubię.
No, ale patrzcie widzowie. Ostatnio, kiedyś to prawie w ogóle się nie uczyłem. Z większości przedmiotów na dwójkach leciałem. <laughs> A teraz to wziąłem się za naukę dość dobrze, dość mocno. Za naukę się wziąłem. Jeszcze zapierdzielam, pomagam we wszystkim, co się da. Rodzicom. A kurde. Widzicie? Jeszcze robię i jeszcze czasem mam czas na spotkanie się z kolegami, nie wiem, Skrzat albo Nice. Spotykam się z nimi, jeździmy na rowerach czy coś. No więc jakoś tam leci, nie? No już dwadzieścia pięć minut samego mojego gadania głównie. I jeżdżenia ciągnikiem. <laughs> I ładowarką teleskopową. No. Ale ja to lubię. Ej, ty w ogóle Nice jesteś, czy, czy cię wywiało?
Co? Nie no, ja jestem.
Jesteś?
Jestem, jestem.
No i tyle dobrze. Bo tak się w ogóle dzisiaj na odcinku nie odzywałeś.
No bo nie mam co zbytnio.
<laughs> Głównie ja pierdzielę, nie? Gadam. Morda mi się nie zamyka.
No, słucham ciebie, no.
<laughs>
Co ja ci, co ja ci się będę walać w twoje gadanie, jak ja nic nie mam nic ciekawego do powiedzenia.
No okej, jak tam chcesz, nie?
A co ja mam mówić?
Nie wiem, cokolwiek. <laughs>
Cokolwiek, no to mówię ci cokolwiek, wiesz, wiesz, o, co, wiesz o jaki cokolwiek mi chodzi?
Tak! <laughs>
Dobra.
Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku, żeby dalej nie zanudzać, w ogóle napiszcie, czy wam się podobał ten odcinek, czy nie. Czy chcecie więcej takich odcinków. I w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale. Cześć!
Cześć.